Witajcie, pokój Wam. Dzisiaj odcinek taki niezwykły. Jak pamiętacie, od pierwszego odcinka do ostatniego pokazywałem Wam duchowość systemu miłości, który już gdzieniegdzie na tej planecie funkcjonował kilkaset lat temu i wcześniej, i 100 lat temu, i 50. Dzieliłem się z Wami jakby moim doświadczeniem duchowości zarówno ojca Pio, jak i innych nauczycieli, których miałem zaszczyt spotkać na swojej drodze. I pokazywałem Wam wiele niezwykłych osobowości, istot duchowości w różnych miejscach na planecie. I oni wszyscy jak gdyby w tym samym kierunku, co my, idą. I tak pomyślałem, że czas już dojrzał do tego, żeby przedstawić Wam postać, która będzie jak gdyby zwieńczeniem tego, co w systemie miłości kilka lat temu ruszyło. Będzie to postać, która jak gdyby domyka pewne rzeczy. Mamy relacje Sławka Piwowarczyka, Wieśka, żony Sławka, która bardzo też fajnie w jednym z odcinków opowiedziała, podzieliła się swoimi wspomnieniami i odczuciami, jakie miała, kiedy te rozmowy były. Widzimy, że te dwa tomy dotarły do kilku tysięcy osób. Także tam między 2 a 5 tysięcy osób, powiedzmy, że się już zapoznało, wie, o co chodzi. Nie jest to ani dużo, ani mało, jest jak na razie w sam raz. Dla wielu może ta wiedza jest ciężka, dla wielu jest heretycka. Ojciec Pio, mówiąc o Kościele, który upadł, taki, a nie inny, nigdy go też nie potępiał. Jeśli chodzi o wiedzę, idźcie do ksiąg hinduskich, tam studiujcie, tam jeszcze dużo zostało, jest to prawdą. Naprawdę można czytać w księgach hinduskich opisy nieba, jakby to był przewodnik po Poznaniu. Ale wiemy, że przesłanie Jezusa i religia chrześcijańska w tej chwili przeżywa niesamowity Okres gdyby uzdrawiania. Nie jest to miłe, nie jest to fajne, burzliwe, różne rzeczy wychodzą na wierzch. I pomiędzy tym starym systemem, starym kościołem, a tym nowym, co nadchodzi, jest taki zwornik, pomost, połączenie na przykład do poziomu takiego, jak tutaj mamy w wiedzy ojca Pio. Jest to takie spokojne przejście, które pozwala wielu na takie bardzo stonowane, bez mega rewolucji przejście. Tym przejściem jest brat Elia. Brat Elia, jak mówi ojciec Pio, jest taki sam jak ja. Podobnie mówią inne osoby, które doświadczały spotkań z bratem Elia. 10 dni przed otrzymaniem stygmatów do brata Elia przyszedł ojciec Pio i później wielokrotnie rozmawiali, pojawiał się tak jak u pani Krysi i pojawia. I możemy powiedzieć, że jest w pewnym sensie mentorem brata Eli. Brat Elia nie za bardzo lubi to porównanie, mówi: zostawcie świętych, nie wykorzystujmy ich jak gdyby dorobku. Jest bardzo skromnym człowiekiem. Ja nie miałem możliwości jeszcze spotkania się z bratem Elią, mimo że był kilka razy w Polsce. Był kilka razy w Polsce, podróżuje po świecie, pewno o tym nie wiecie, tak jak Wojtyła, tylko jego wizyty nie są to tak nagłaśniane. To wyobraźcie sobie też, że ojciec Pio tak podróżuje. Tam, gdzie go parafie zaproszą, grupy religijne, zgromadzenia zakonne, to on przyjeżdża za zgodą Kościoła. W ogóle samo sformułowanie Fra Elia, brat Elia nie jest do końca poprawne, ale tak się przyjęło. Nie jest to kanoniczne. Brat Elia był u kapucynów, po czym jakby wystąpił i składa, jest świeckim chrześcijaninem, świecką osobą, tylko prywatnie składa śluby. Nie jest kapłanem, czyli nie sprawuje mszy. Natomiast dzieli się przesłaniem, dzieli się swoim doświadczeniem. Stygmaty otrzymał w 98 roku, dobrze mówię, nie, w 1990, 32 lata temu. Otrzymał stygmaty, tak jak powiedziałem, 10 dni przed otrzymaniem zobaczył się z nim ojciec Pio.
przekazując mu pewne wskazówki. I 32 lata. Pewno większość z Was nie słyszała o tym, że ktoś taki jak funkcjonuje jak ojciec Pio i już od 32 lat. Ja od kilku lat tak się przyglądam, bo jest bardzo dużo filmów i relacji z wizyt w Polsce. Są filmy dokumentujące, zobaczcie, jak technika poszła, jak to było za czasów ojca Pio, jak to jest dzisiaj. Jest brat Elia, występuje w różnych miejscach, czy to w kościołach, czy kaplicach jest to filmowane, czy na świeżym powietrzu. Ma swój klasztorek odbudowany, w którym kiedyś był święty Franciszek. Kupił tą ruinkę prywatnie i z przyjaciółmi odbudował. Takie zgromadzenie założył nieformalne, które jeszcze nie jest kanoniczne kościelnie. Chciałbym tylko Wam nakreślić kilka takich punktów dotyczących brata Eli, który jest bardzo skromny, czyli pokora, miłość taka sama jak u ojca Pio. Stara się tak nie rzucać, zarazem jest bardzo normalny, funkcjonuje między ludźmi też jako osoba świecka, bo zależy mi na tym, żebyście sami powiedzieli, jakie jest wasze zdanie, jakie jest wasze odczucie, kiedy się z nim spotkacie, czy to poprzez jakąś fajną, świeżą relację wideo, czy kiedy będzie ponownie w Polsce, czy może go we Włoszech odwiedzicie, czy w jakimś innym kraju. On na wszystkich kontynentach już był. Był na wszystkich kontynentach. W Polsce jest o tyle fajnie, że mamy od kilku lat pewne kompendium, jeśli chodzi o wydawnictwo. Wyszła przez bliską mu osobę, przez Emilię Turoli, wydana taka trylogia. Anioł ze stygmatami zatrzymał się w moim domu, Brat Elia od apostołów Bożych, Tajemnica światła, Brat Elia, Boża Opatrzność i jej apostoł. Wydawnictwo Esprit, taką trylogię możecie sobie nabyć, zapoznać się z nią. I jest jeszcze takie krótkie rezime, to jest prawda na godzinę czytania książeczka Kim jest brat Elia, brat Sergio Grinaldi. Ja Wam tak na samego smaka zostawię kilka linków pod dzisiejszym odcinkiem, gdzie wypowiada się opiekun ze strony Kościoła. I jest jak gdyby to nowa era, nowa generacja. To nie przypomina tych czasów, kiedy był ojciec Pio.
I ten włoski ksiądz po prostu opowiada, kim jest brat Elia, jak to od strony kanonicznej, prawnej, kościelnej funkcjonuje. Kawa na ławę, w ogóle się z tym nie kryje. Mówi co i jak to jest. Brat Elia też mówi o niebie. Wie, kiedy powiedzieć, że jest tajemnica, a kiedy, że może coś więcej powiedzieć. Oczywiście też cały czas uzdrawia, bilokuje, rozmnaża jedzenie i wiele, wiele innych rzeczy. To wszystko się wokół niego wydarza. Bardzo ciepły, bezpośredni. No i pewno wszyscy będą <laughs> chcieli za ojcem Pio czy za innymi powtórzyć, jest taki sam jak ojciec Pio, ale zróbcie to właśnie po zapoznaniu się z jego osobą. Uważam właśnie, że ten dzisiejszy odcinek jest takim zwieńczeniem tych wszystkich odcinków, kiedy pokazywałem Wam z różnych rejonów świata osoby, niekoniecznie chrześcijaństwa, które w tym samym kierunku idą, które znają ojca Pio, znały, współpracowały, bilokowały z nim. I tutaj taka właśnie wisienka na torcie, prezent z nieba. Bo tak się mówi, że w dzisiejszych czasach nikogo takiego nie ma. Nie no, taka osoba jak ojciec Pio dalej jest, bywa w Polsce, ma przesłanie. Jest to bardzo podobne też przesłanie. Zobaczcie, ojciec Pio tutaj wspomina, no nie módlcie się po 5, 6, 7 godzin, wystarczą akty strzeliste. To świadczy o dogłębnej znajomości naszych możliwości psychosomatycznych, naszych możliwości intelektualnych w XXI wieku i naszym obarczeniu ciężarem Matrixa. On wie, że ludzi na więcej może nie stać. Brat Elia mówi podobnie. Módlcie się tylko 10 minut. Nie mówi o 5, 6, 10 godzinach klęczenia tam na grochu i modleniu się. Nie, mówi 10 minut. Możecie z Maryją się modlić za tych, którzy teraz umierają, są ciężko chorzy, są samotni. Więc najbliższe jak gdyby dni będziecie mogli sobie surfować. Ja wam dam takiego właśnie smaka, jeśli chodzi o te filmiki. Zobaczycie, że właśnie jest dostępny, komunikatywny, bardzo skromny, a zarazem bardzo stanowczy, bo przemawia przez niego źródło, przemawia Bóg. On mówi, że nic nie robi, to nie on uzdrawia, to nie on leczy, to Bóg przez niego działa. Jezus, z którym jest zjednoczony.
Takie rzeczy na przykład, że jego koledze został w czasie wypadku wbity pręt stalowy, on potrafił podejść, wyjąć pręt stalowy, z buchającej rany dotknął, gdzie krew buchała, dotknął dłońmi, śladu nie ma, blizny nie ma, jak pomoc przyjechała, nie było śladu po żadnym zdarzeniu. Także takiego grubego kalibru rzeczy też się zdarzają, bardzo grubego kalibru. I to na poziomie właśnie fizycznych uzdrowień, duchowych uzdrowień, psychicznych uzdrowień, tych mentalnych. I brat Elia przyjął jak gdyby misję apostoła, żeby dzielić się tym przesłaniem, opowiadać o Jezusie, opowiadać o Bogu, o miłości, o radości. Wiele osób właśnie postrzega chrześcijaństwo jako takie bardzo ponure, co nie odchodzi daleko od prawdy, takie mało radosne, mało smutne, a przecież życie wieczne, niebo jest powodem do radości. Także dla wielu osób, dla których na przykład ta literatura jest zbyt wymagająca, zbyt szokująca, jest też takie pośrednie ogniwo, jakim jest brat Elia, który może dopomóc w takim łatwiejszym strawieniu przesłania Ojca Pio, szczególnie tego ostatniego. I dużo rzeczy może się okazać prostszymi, łatwiejszymi, bardziej radosnymi. Tak jak powiedziałem, no Polacy są w doskonałej sytuacji, że dosyć szybko przetłumaczono kilka lat temu te pozycje i ta trylogia jest jedyna na świecie, jeśli chodzi o brata Elię i ta książeczka. Brat Elia to jest ten, który też sfotografował Jezusa. Jest ta słynna fotografia jego oblicza, albowiem ze swojej skromności poddał się wszelkim rygorom i został zabrany do Stanów Zjednoczonych, gdzie w specjalnym laboratorium był przez superekspertów badany i oni go próbowali na wiele <laughs> sposobów podejść. Pytając się właśnie, co on widzi, kim jest ten, z którym on się widuje, ten, który przemawia, jak to jest z tym przesłaniem. On się tak nie dał wciągnąć. No i mówi, to zrobicie zdjęcia. No ale oni powiedzieli, nie, to nie zrobimy zdjęcia twoim aparatem, zrobimy to naszym aparatem, jeśli chcesz nam coś pokazać.
I wskazał na takim budynku klasztornym białą ścianę. I oni wykonywali zdjęcia, wyszło tylko ostatnie zdjęcie i na ostatnim zdjęciu właśnie mieli odpowiedź, kto stoi za bratem Elia. Fotografowali białą ścianę. I wyszło właśnie fantastyczne oblicze Jezusa, które jest bardzo znane w internecie, możecie je zobaczyć. Jest bardzo zbliżone do całunu turyńskiego, z tym, że jest to jakość fotograficzna. Także była też taka przygoda z badaniami, bo ten pokorny człowiek poddał się wszystkiemu, tylko żeby nikogo nie wpuścić w maliny, żeby było potwierdzenie, że on jest w pełni sił psychicznych, że wszystko jest ok, tak jak powinno być, że to jest naprawdę nadprzyrodzone, nadnaturalne. Tak jak powiedziałem, no brat Elia bilokuje, pojawia się u wielu osób, pomaga wielu osobom. Jest to dokładnie to samo, co robił ojciec Pio. Ojciec Pio, szczególnie jak będziecie jego biografię czytać, zorientujecie się, że w tym początkowym okresie był mentorem, z którym brat Elia się bardzo liczył. Obecnie ma 60 lat brat Elia, czyli to już nie jest taki młody człowiek. Otrzymał stygmat, kiedy miał 28 lat, wtedy był bardzo młodziutki. No i jest to przepiękna historia. I tak jak powiedziałem, traktuję dzisiejszy odcinek jako zamknięcie pewnego ciągu, że wszystko zmierzało między innymi w tą stronę, pokazanie jego sylwetki, jego osoby, ale właśnie nie chcę szczegółów, tak jak powiedziałem, tam kilku lat się przyglądam temu, co jest w mediach dostępne i tak jak reaguje serce na to. No i dzisiaj taki właśnie fajny dzień nastąpił, że można Wam jak gdyby przybliżyć postać brata Eli i zachęcić Was do zapoznania się z tym, co on robi, z tym, co głosi. Oczywiście jest to przesłanie katolickie, jest to przesłanie chrześcijańskie, ale niedaleko odbiega od szacunku wobec innych systemów, jak tutaj właśnie u Ojca Pio, w wiedzy Ojca Pio. Z dużym szacunkiem się odnosi do innych wyznań, traktuje wszystkich tak samo, czy to jest biedny, czy bogaty, czy chrześcijanin, czy niechrześcijanin. Modli się za wszystkich.
I jest takim fajnym punktem na ziemi, który pokazuje, w którą stronę należy dalej iść. I jak ktoś się czuje troszeczkę słabiej, zawsze może jego poprosić o pomoc. Mam nadzieję, że złapaliście smaka. Złapaliście smaka po tym, co powiedziałem, że ta informacja Was uradowała. Pewno niektórzy z Was już od kilku lat śledzą poczynania brata Eli, jak on podróżuje po świecie, podróżuje po Polsce. Tak jak powiedziałem, z wszystkich poszczególnych jego wystąpień w Polsce, czy 4 lata temu, czy 6 lat temu, czy 2 lata temu, są zapisy. Nie musicie tam się główkować z tłumaczeniem. Jeśli wejdziecie na niepolskojęzyczne rzeczy na YouTube, zawsze możecie translator włączyć i też zobaczycie bardzo fajne filmiki, dokumentalne filmy o nim. Jest brat Elia potwierdzeniem tego, że niebo pochyla się nad nami i cały czas nam pomaga, pomaga, pomaga. Tak, jest to najwłaściwsza jak gdyby w tej chwili osoba na zwieńczenie tego cyklu o tych gigantach duchowych, których Wam pokazywałem, którzy podtrzymują nas, podtrzymują tą planetę. I tak, on jest takim fajnym zwieńczeniem i cały czas dziejącą się przygodą. Przygodą w powrocie do domu, radosną. Sądzę, że z 2 tygodnie Wam zajmie takie pobieżne zapoznanie się z tym materiałem filmowym o bracie Elia, z materiałami pisanymi, które zostały w Polsce wydane. I zobaczycie właśnie oglądając, jak reaguje Wasze serce, czy czytając, co się z Waszym duchem dzieje. To tyle. Życzę Wam wszystkiego dobrego, pokój z Wami i do zobaczenia już w nowym cyklu spotkań. Dziękuję.